Wait, it's just about to break. It's more than I can take. Everything's about to change. I feel it in my veins. It's not going away. Everything's about to change.
Siema wam wszystkim, z tej strony Bogi, witam was w czwartym, piątym?
To
Czwartym, chyba w piątym odcinku mojej serii z metra.
then I'll contact everything that has happened.
Dawno się nie pojawiło nic z metra, a stwierdziłem, że trzeba no skończyć serię.
Legendary theater. I've never been here before, and without
Tak więc teraz jest odcineczek z metra.
be completely lost.
Dobra. Skończyliśmy w tym momencie, że z Pawłem, Pawła uratowaliśmy. O właśnie. No. Idziemy sobie. <laughs>
Really confusing, but I fucking love it. Always wanted to play toss. You can be D'Artagnan, huh?
D'Artagnanem jesteśmy. No dobra, może być.
From here, then you
Dobra, dużo dość fanzoli, a idziemy teraz we dwójkę na piechotę przez te wszystkie tunele i teraz boję się, bo wreszcie spotkamy pewnie te różne dziwne stwory.
time.
Poza tymi, no na powierzchni tam na samym początku, ale prawie tam nic nie było. O cholera, co tam jest? Andrzej. O kurczę, chcą nas wyłączyć światło. Chcą nas tak załatwić. <clears throat>
Ё-моё, the hell?
Jołki połki.
I just have to see about that.
Dobra. Dobra, amunicji mam średnio.
The Moscow's right behind us. Forward! Stop! Блять.
O, kurde.
That's why the Nazis cut the lights. These things hate it.
No dobra, to ja się zaczynam trochę bać.
A short lesson.
Powiem wam.
Bullets won't cut it. Since they are afraid of light, let's take the light to them, okay? Turn the flashlight on and don't even think of switching it off.
O cholera. Dobra, trójka. No po, o właśnie, trzeba napompować, bo mamy mało. <clears throat> Dobra, jak to się chowa? Aha, nie. Ale śmieszny jest. Dobra. Schowaj mi to.
I cave in.
Jak to się chowa? Okej, dobra. Nareszcie.
Something on the other side that can stop the bullets.
Dobra. Jakieś zapadlisko.
Wait, wait, wait. I feel a draft.
Boję się trochę, nawet nie trochę.
Boję się nawet bardzo, co tutaj może być. A, dobra. Jeszcze schodzimy głębiej pod ziemię. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No ale... Co poradzimy? No, ciągnij. Aha, dobra, naciskam. Aha, podnosi to. A, tak na cwaniaka. No przez to, że to bym pewnie na łeb teraz spadł. O, na pewno Artimowi.
All around. Tak, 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 tak. These little ones couldn't make all of this. There must be bigger beasts around.
Dobra, boję się.
Be careful not to wake them up.
Znaczy ogólnie nie boję się pająków, ale teraz się boję, co tutaj może na nas wyskoczyć.
Wait, Artyom, don't rush. Careful here.
Dobra, możemy sobie latarkę włączyć. No, latarkę, tylko zapalarę. Zobaczymy. Źle mi się chodzi w tej pajęczynie, bo ono tutaj spowalnia nas mimo wszystko.
That's high. Definitely no climbing up this one.
Tylko to tak pulsuje te te. Się otwierają i pająki wylatują.
Let's hope the elevator works all right.
Dobra. <clears throat> Jedziemy windą.
Generator online.
No, no dobra, działa. Jedziemy windą na górę, bo ja chcę się już wreszcie dostać do tego, do Polis.
Monsieur?
Pogadać z tym tym.
Is ready for a ride, huh?
Z młynarzem bodajże.
Are we going?
I z tym takim śmiesznym w takiej czerwonej czapce. Oj, może z tą laską. Tutaj tak długo już nas nie ma. Ciekawe, czy oni wiedzą, co się z nami w ogóle stało i z tym cieniem. A tutaj z Pawełkiem uciekamy. Dobra, coś tutaj niedobrego się dzieje.
Breakers or what? Shit. Come on!
Nie, na razie jest dobrze. Daj, właśnie, come on.
Блять!
A nie jakieś takie fanzonienie. Fuck, pająki nas zasłyszały.
We're right in their fucking nest.
Jesteśmy... Co, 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 co? Co, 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 co? Gdzie one są? O, cholera jasna!
Artyom, light it up, now! With light! The elevator!
Co to jest? Co to jest? O, fuck, trzeba...
See its belly? That's the only vulnerable spot! Their top armor's just too tough! Okay, if we run into one of these things, put your light on it till it flips belly up, you understand?
O kurde.
The bastards hate the light more than anything. Come on, follow me.
Dobra. Światło, światło to jest najważniejsze. Okej, światło. Fuck! Fuck! Dobra. Gin śmieciu. Gin śmieciu! Bo ten, ten gnat, którego mam, to jest jakiś taki beznadziejny. Jeden za wszystkich. No wiadomo, Pawełku. Dobra. No, zaś jakieś kokony. Obrzydliwie to wygląda. O matko, to się otwiera. Jeszcze więcej pajęczyny. No to my na serio chyba jesteśmy w środku tego. W środku ich gniazda.
It's all right, Artyom, jump! Let's move!
Aha, dobra, spóźniony trochę. O, coś tu jest? Coś on ma. O, ma. Dobra. Trochę amunicji.
Them again! Hold them off, Artyom, I'll try to get us over. Great!
Gdzie one są? O, pospadały. O, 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 ty, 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 ty.
Come help me pull this out.
Ajajaj, chyba latarka mi się wyczerpuje. Dobra. Ładujemy, ładujemy. Co on robi? A, taki ten. Cwaniaczek. No zaś ty. Wypadł, wypadł. Kurde, one się topią w tym świetle, czy co? Ja nie wiem. No jak to się używa, dobra. Dobra. Powiem wam, że nie boję się aż tak bardzo, bo jestem w końcu z Pawłem, a we dwóch to jest spoko. Jakbym samym tędy miał iść, to by było masakra. Dobra. <clears throat>
Here, I'll give you a lift.
Dobra, no to szybko podsadzaj mnie i położę.
Get inside. Artyom, a hand.
Dawaj, dawaj. Dobra. No i właśnie, na Pawełka można liczyć, a nie.
Here.
Ready? Let's go!
We dwóch?
You alright, Artyom?
Lol, taka koro- kooperacja. Nie, nie wiem, czy by taka to, taki kabel to utrzymał, taki ciężar. Zatem oni nieregularnie by polecieli, mi się wydaje.
How do you like this, huh? How do you like this, bitches? What? Okay, we're safe here.
Dobra, coś tu było, jakieś ammo. <clears throat>
Wait a minute, Artyom, without the light.
Musimy iść tu do... O matko.
Let me make it or something.
O matko.
All right. Light up!
Dobra, wykorzystałem nóż, bo pomyliły mi się przyciski.
All right, let's go.
Dobra. Ja też sobie wezmę właśnie zapalarę. Nie, nie dużo tu da, ale zawsze coś. Jestem ciekawy, czy da się właśnie spalać samemu taką zapalarą tę
Artyom!
pajęczynę.
Keep close to me!
Bo muszę uważać i z nim. Bo to może być trochę niebezpieczne oddalenie się od niego. Dobra.
Keep close, sure, sure!
O! Ale one są ogromne te pająki. Po prostu masakrycznie one są wielkie. Jak mu z gnata wystrzelił. W sumie też mógłbym z gnatem, ale chcę, wolę nie marnować amunicji, wolę korzystać z tego dziadostwa, co mam. Zatem on ma chyba większe te obrażenia niż tamten. Mam nadzieję. Śmieszny trup. Dobra, nie da się rozwalić. Dobra, a tu co? Spalił tu jakieś całe drzewo. Aha, dobra.
Shit, looks like an electric lock. Okay, the wires go
The wires, gdzie jest wires?
over there. Hey, look, D'Artagnan.
Oh.
You've got the light. If you follow the wires, there should be a fuse box somewhere.
No świetnie, ja mam iść.
Used to power the gate, but the battery is surely dead now.
O, da się spalać.
That's your charge anyway.
Dobra.
Then we'll try to open the door, okay?
Super. Super, Paweł, super. Ty sobie tam zostań, a ja pójdę. Nieźleś to wykombinował. Nie wiem, boję się, bo nie znam dokładnych odgłosów tych pająków dużych. Bo to jest ten odgłos tych, tych wychodzących. Jest tu coś, coś, coś... Nie. Dobra. Musimy jakoś tam wejść dalej. Ale tędy się nie da. Hmm. My tam musimy wejść, dobra. Tam... Co to jest? Jakaś bulwa. Fuj.
O Boże. Dobra, tu wszystkie szafki chyba zamykane, nie wiem. Warto sprawdzić, dobra. Można pospalać ten pajączek. Nikt się w nią nie zapląta później. Ło, ło, ło! Te jeszcze nie są takie straszne, tak jak te. Chyba muszę zaraz doładować tą. No właśnie, dajcie człowiekowi doładować latarynkę. Zaraz mi zgaśnie chyba. O matko. No nareszcie. Ah. Ale się zamyśliłem przy tym. Dobra, sorry. <clears throat> Doładujemy latareczkę, latareczkę. To jest fajne, że się światło przełącza na taki lepszy kolor, na lepszą barwę, taką czystszą, jak się doładuje do końca. Dobra, trzeba spalić to. Jestem ciekaw, co będzie za tymi drzwiami, które mamy otworzyć. Jestem ciekaw, co to jest ten wielki glut, ta wielka bulwa, która tam jest w tym następnym pokoju. No w sensie wiecie, w którym tam obok. Nie wiem, dokładnie nie wiem, gdzie to jest, bo się trochę zgubiłem tu. Tu wolę właśnie zostawić zapalone, jakby jakiś frajer wyskoczył albo coś. No matko, co to jest? Wow, fuck. Jakiś obcy. Fuj, jak to wygląda. O cholera. Fuj, ten odgłos. No właśnie, da się to rozwalić. Dobra, gówno, nie da się. O, dobra. Musimy się podpiąć do systemu, ładujemy. Jak, jakie to jest proste. Super, gdyby to takie proste było. Dobra, wracamy do Pawełka i chyba tutaj skończę odcinek, bo powiem, widzę właśnie zapis i to pewnie będzie akurat koniec mm, chapteru. Tak więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie filmik, komentujcie. Na razie.
Follow me.